Witajcie serdecznie, Maciej Dębski, Fundacja Dbam o Mój Zasięg. 1 kwietnia. Prima aprilis nie, dzisiaj żadnych żartów, przynajmniej ze mną, bo rozmawiamy dzisiaj o bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie rozmawiamy o tym, dlaczego relacja osobista z drugim człowiekiem jest szalenie istotna. Podkreślam, relacja osobista, osobiste spotkanie, osobiste doświadczenie, poczucie się, popatrzenie sobie w oczy, stworzenie w zupełnie inaczej więzi niż poprzez szukanie jakiejś protezy relacji w mediach społecznościowych. Żartu dzisiaj żadnego nie zrobię, ale wy możecie zrobić, może komuś nie żart, ale niespodziankę. Jeżeli dzisiaj widzicie w swoich mediach społecznościowych, że ktoś ma dzisiaj urodziny, nie pisz do niego. Jak masz możliwość, spotkaj się z nim, a jak nie masz możliwości, to uruchom kamerę i zadzwoń na wideokonferencji i pogadaj. 2. Jeżeli wychodzisz dzisiaj z domu i widzisz spotkać swojego sąsiada, nie tylko otwórz mu drzwi, ale może to jest dobry moment, żeby chociaż minutę czy dwie poświęcić na to, żeby z tą osobą porozmawiać. Jak się pani czuje, że się wprowadziłem przed chwilą, ja mógłbym powiedzieć, bo od miesiąca, półtora mieszkam w nowym mieszkaniu, poznaję nowych sąsiadów i staram się z nimi rozmawiać. Więc realna obecność drugiego człowieka jest mega kluczowa. No po pierwsze daje nam wsparcie emocjonalne, co by nie powiedzieć, bliskość innych pomaga nam radzić sobie ze stresem, z lękiem, z problemami. O tym mówił profesor Waldinger z Harvardu, który jest czwartym kierownikiem już takich długich badań panelowych, podłużnych. Jak wpiszecie w Google czy w YouTube'a profesor Waldinger wystąpienie TED, Fundacja Dbam o Mój Zasięg, my to kiedyś tłumaczyliśmy, to tak naprawdę te badania prowadzone przez 80 lat wśród tych samych osób, to wśród tych samych respondentów wskazują, że to, co utrzymuje nas w zdrowiu psychicznym, fizycznym i społecznym, jest dobrze zbudowana relacja z innymi. Więc to wsparcie emocjonalne jest kluczowe. 2. Poczucie przynależności. No przecież jesteśmy istotami społecznymi. Pod kątem biologicznym, ale też społecznym. Bycie wśród innych osób, wśród innych homo sapiens buduje poczucie wspólnoty. Tej plemienności, można byłoby powiedzieć.
To poczucie bycia częścią czegoś większego. No to jest szalenie istotne, bo przecież nasz mózg jest mózgiem społecznym, my się dobrze rozwijamy tylko wówczas, kiedy mamy fizycznie obok siebie drugiego homo sapiens. No, wchodzenie w interakcję z innymi też przez proces naśladowania w pierwszych latach życia uczy nas po prostu funkcjonowania. Tak poznajemy świat, komunikujemy się, współpracujemy. To jest dla mnie bardzo duża bolączka, kiedy nie mamy pracy stacjonarnej, tylko mamy pracę online albo no, praca hybrydowa, to jeszcze pewnie jak cię mogę. Natomiast gdybym ja był osobiście szefem jakiejś firmy i zatrudniałbym osoby dzisiaj w świecie zdominowanym przez nowe technologie, bardzo mocno dbałbym o to, żeby jednak moi pracownicy ze mną się spotykali, żeby się spotykali ze sobą realnie. Tworzyłbym po prostu przestrzeń do tego, żeby co jakiś czas ze sobą wchodzili najnormalniej w świecie w kontakt. Bycie z innymi osobami, które nas nie krzywdzą i które są w jakiś sposób dla nas ważne, obniża bardzo mocno ryzyko wystąpienia dwóch killerów, zabójców zdrowia psychicznego, czyli samotności życiowej i depresji, obniżonego nastroju, kryzysu psychicznego. Więc zresztą sama samotność o wiele bardziej zwiększa ryzyko pojawienia się depresji i innych problemów psychicznych. Bliskie relacje <coughs> pomagają utrzymać nam po prostu zdrową psychikę. Jak myślę sobie o korzyściach, które są związane z obecnością drugiego człowieka, takiego znowu ta obecność, no pamiętajcie, obecność realna, a nie wirtualna, to jest oczywiście motywacja i inspiracja. Nie tylko się porównujemy ze sobą, ale motywujemy się do działania. Nie tylko konkurujemy ze sobą, ale inspirujemy się, zarażamy się pomysłami, przegadujemy pomysły. Nie wiem, jak wy macie, natomiast jeśli ja prowadzę jakiś taki workshop i jest to realny workshop z osobami, które są na sali, ja czuję, że my po prostu więcej przepracowujemy.
niż gdybyśmy połączyli się zdalnie, a połączenia zdalnie często mają też to do siebie, no, że niestety nie widzimy siebie i ktoś się po prostu może nie pojawić. Pewnie ma do tego pełne prawo, ale zupełnie inaczej się z tym w takiej sytuacji po prostu pracuje. No więc mamy kilka rozwiązań, które możemy wdrożyć, żeby o te relacje dbać. Już Wam dzisiaj takie dwa call to action powiedziałem. Porozmawiaj dzisiaj z kimś, spotkaj się, a jak nie, to zaplanuj spotkanie, realne spotkanie na weekend albo na najbliższy czas i nie odwołuj go. Bardzo Cię proszę, jak masz tylko możliwość, nic się nie wydarza, nie odwołuj tego spotkania, bo ono bardzo dużo Tobie pozytywnych treści przyniesie. Więc co? Zaczynamy dzień od kontaktu, po prostu. Dzwonimy do kogoś, wysyłamy wiadomość i umawiamy się na spotkanie albo po prostu na tak zwane pogaduchy. Dwa. Jak już rozmawiamy z kimś, bardzo ważne jest to, nie wiem, jakie są wasze doświadczenia, ale zwróćcie uwagę, czy jak jesteśmy razem, to patrzymy sobie w oczy. Po prostu. Patrz w oczy, słuchaj uważnie. Ja czasem mam tak, że jak słucham i spotykam się z innymi osobami, to mam czasem wrażenie, że gdzieś tam moje myśli mocno uciekają i nie jestem skoncentrowany na tej osobie. Koncentracja i uważne słuchanie, patrzenie w oczy jest nie tylko oznaką naszego szacunku wobec tej osoby, ale również czymś takim, czego nasz mózg bardzo mocno potrzebuje do prawidłowego rozwoju. Więc nie tylko patrzenie w oczy, ale też to słuchanie w sposób aktywny. Drobne gesty mają znaczenie. To jest to, o czym dzisiaj mówiłem. Wychodzi sąsiad, przytrzymaj drzwi, porozmawiaj. Podziękuj, powiedz, co słychać. Staraj się być zawsze miłym, chociaż różnie z tym naszym sąsiedztwem jest. Czasem ci jakiś pies ugryzie i masz z tego powodu jakieś nieprzyjemności. Natomiast to, co bardzo mocno podbija Kontakt osobisty to wchodzenie w jakiekolwiek działania wolontarystyczne, robienie rzeczy społecznych, wyjście do ludzi, ale z takim elementem, że ja jestem w stanie w jakiś sposób ofiarować im swój czas i w jakiś sposób komuś pomóc. To, co możemy zrobić dla dobrego kontaktu z innymi realnego, no to oczywiście schowanie smartfonów, kiedy po prostu mamy spotkania. Ja cały czas nie wiem, czy wyciągnięcie telefonu komórkowego i pisanie SMS-ów albo przeglądanie wiadomości, kiedy jesteśmy w towarzystwie, czy my jesteśmy wtedy uzależnieni, czy niewychowani, czy nie mamy braku, czy nie mamy szacunku do innej osoby. Cokolwiek byśmy nie powiedzieli i nie podłożyli pod ten motyw, wiem, że to wypukuje relacje. Po prostu to wypukuje bardzo mocno relacje osobiste. Zaskocz kogoś czymś miłym, przecież można. Nie mówię, że musimy to robić często, ale może jakaś forma odręcznie napisanego listu, może jakaś forma wesołego zostawienia komuś karteczki z czymś ważnym, z czymś istotnym, z czymś miłym przede wszystkim, z jakąś taką informacją bardzo pozytywną. No strasznie możemy dużo rzeczy robić, żeby dbać o te relacje. No i myślę sobie, że jest dużo zagrożeń dla tych naszych relacji dzisiaj, tych relacji osobistych. To jest oczywiście <clears throat> kwestia uzależnienia od nowych technologii i braku higieny cyfrowej. To jest kwestia pracy zdalnej i takiej cyfryzacji życia nadmiernej. To jest kwestia no, trochę takiego życia w kulturze indywidualizmu, że czasem widzimy czubek własnego nosa, a czasem jest to pewnie pęd życia i po prostu ciągłe bieganie za obowiązkami od zajęć do zajęć, to mi bardzo wyraźnie, mi osobiście mocno doskwiera. To jest bardzo często, chociaż ja jeszcze tego sam nie doświadczam, ale to też jest bardzo często widoczne, to o tym często się mówi, a mianowicie zastępowanie realnych kontaktów kontaktami ze świata sztucznej inteligencji. I choć najnowsze badania prowadzone w zakresie takich, wiecie, asystentów, psychoterapeutów wirtualnych mówią, że kontakt z nimi, rozmowa z nimi obniża poczucie depresji, samotności życiowej, to jednak to jednak to, co nas będzie odróżniać od sztucznej inteligencji w przyszłości, to na pewno krytyczne myślenie i empatia. I właśnie ta empatia jest tutaj kluczem do zrozumienia relacji osobistych i ważności spotkania drugiego człowieka. Nie wiem, natomiast wydaje mi się, że jeżeli bardzo mocno zaufamy nowym technologiom, będziemy po prostu mniej empatyczni na drugiego człowieka. Oczywiście tych rozpraszaczy jest sporo, bo to też może być, wiecie, to może być strach przed bliskością. To może być anonimowość miejska. Szkoląc nauczycieli z terenów małych miejscowości, widzę, że oni bardziej są zżyci. Jak są spotkania z rodzicami w małych miejscowościach, często towarzyszy temu jakieś święto. Ktoś zrobi ciasto, ktoś przyniesie herbatę, ktoś ugotuje coś. No jest to czasem, nie mówię, że zawsze, zupełnie, zupełnie inne spotkanie. Więc w ten dzień, 1 kwietnia, wzywam nas wszystkich do tego, żebyśmy zrobili sobie wyzwanie, które będzie polegało na tym, że wychodzimy do ludzi, że jak mamy możliwość spotkania się z osobami, to się z nimi spotkamy, że jak spotykamy, jak mamy możliwość porozmawiania z sąsiadem, odwiedzenia sąsiada, odwiedzamy go. Wracam do cyfrowego minimalizmu i Cala Newporta. Podłączenie to nie jest to, to nie jest to samo, co konwersacja. Więc jeśli tylko możemy, spotykajmy się realnie z drugim człowiekiem. Pozdrawiam Was ciepło. To byłem ja, Maciej Dębski, Fundacja Dbam o Mój Zasięg.
Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym Power Walk jest platforma MultiLife od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był Power Walk, twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.